Hawajów. Zapraszamy panie gorącymi brawami. Jak Państwo zdążyliście zauważyć, mam lekką chrypkę. To jest dla mnie dzisiaj wyzwanie, żeby zaśpiewać tą piosenkę, ale uczynię to najlepiej, jak potrafię. Taka chrypka sprzyja etnicznym śpiewom. A tutaj jeszcze z paniami seniorkami wystąpi Helenka.
Ka holo.
He hoʻoheno.
A he hoʻoheno, e ʻike atu te taui moana nui lā, a nui te aloha e hiʻipoi nei, me te ala o ta lipo lā.
Co za przyjemność.
Ach, co za przyjemność wpatrywać w oczy bezkresną oceanu dal, bliski memu sercu i wypełnion cudowną wonią alg.
Heli poa.
A heli poa i pā i te one, te one hinohino lā, a wela i ta lā e ia, manamano he pono tēia.
Algi lipoa.
Algi lipoa leżą na brzegu, a biała plaża w słońcu lśni. Gorący piasek parzy bose stopy, zawróci w głowie ci.
Hoʻokohukohu.
Hoʻotohutohu e ta limu tohu, te tau i luna o nā motu lā, ʻO ia motu ʻula lā e pō, ʻo ia nā i ʻoni aʻe nei, tiha.
Coraz bardziej kuszą.
Ach, coraz bardziej kuszą algi limu tohu i coraz trudniej oprzeć się.
Wyciągam dłonie, by po nie sięgnąć, gdy w falach pluszczę się.
Haʻina.
Haʻina mai ta puana, ta ipo a me ta limu tohu, a hoʻopili ʻoe me ta pāheʻe, a loni me ta lipalu.
Chcesz poznać?
Chcę poznać całą opowieść z plaży. Algi limu algi lipoa, lipalu i pahē,
kohu, Więc zostań ze mną tu.
Yeehaw! Następny taniec opowiada o pięknie Hawajów. Choreografię i pieśń stworzył nasz nauczyciel Frank Kaweikapuokalani Hewitt. Ta pieśń opowiada o tym, że Hawaje są najpiękniejszym miejscem na ziemi. Jednak gdy uczył nas tego tańca, powiedział, że jest to pieśń transformująca. Teraz uczę was o swojej ziemi, o tym, o moim kraju, tu gdzie się wychowałem, tu gdzie spędziłem najpiękniejsze lata mojego życia. Ale pamiętajcie o swoim miejscu, kochajcie swoje miejsce i to miejsce, z którego pochodzicie. Hawaii kuʻu home. Sen Hawajów.
ʻO ʻoe ka heke o nā ʻāina puni ke ao. Me ʻoe ke lohe Hawaiʻi no nā kau a kau. Hawaiʻi kuʻu home, Hawaiʻi kuʻu home. Kohu ʻole i kuʻu mau maka ke ʻike akula. ʻO ʻoe ka helu ʻekahi i ka nani kamahaʻo. Hawaiʻi kuʻu home, Hawaiʻi kuʻu home. ʻO ka haliʻa mau i ka pō i ke ao. Pau ʻole kuʻu kuahiwi mai kuʻu ʻāina hānau. Hawaiʻi kuʻu home, Hawaiʻi kuʻu home. He aloha poina ʻole, pili paʻa i ka poli. Hawaiʻi ka ʻāina kupuna, no ʻoe ka ʻoi. Hawaiʻi kuʻu home, Hawaiʻi Kuʻu home. Hawaiʻi kuʻu home.
I trzeci taniec. Czy mnie słychać?
Słychać.
Trzeci taniec nazywa się Kapilina. I kapilina oznacza spotkanie. Takie spotkanie, które ukochany czeka na ukochaną, a jej przybycie mają zwiastować trzy ptaki. Elepaio, apapane oraz i'iwi polena. Czeka niecierpliwie na wschód słońca, czeka na swoją ukochaną, a gdy ukochana się przed nim pojawi, niestety pojawi się tylko na chwilę i zniknie. Natomiast to uczucie, które w nim pozostanie, pozostanie na zawsze w jego sercu i na zawsze otworzy jego serce. Będzie o niej pamiętał, choć nigdy nie będzie mógł z nią być. Kapilina. Może się wydawać nieco smutna ta historia, ale niesie za sobą piękne przesłanie. Kapilina, spotkanie. Bardzo proszę.
Pierwszy ćwierka
ka elepaio, Kiedy północ zbliża się, drugi śpiewa ptak do papany, noc czaruje jego piękny śpiew. Na spotkanie z ukochaną, na spotkanie z mego serca snem.
Lohe ʻia
i ke ao, he mele ko ka iwi i Polena.
Eia aʻe
ka wahine,
halihali ʻia mai e nā manu
o ka pilina a kāua, o ka pilina a kāua.
Jasny promień
rozprasza mroki, a głos polena iwi i budzi świt. Wtedy piękna nieznajoma na skrzydłach ptaków zjawia się na spotkanie z ukochaną, na spotkanie
mego serca snem.